I tak czytając te przeróżne wspomnienia yy, i komentarze w Rzeczpospolitej, Bogusław Chrabota, Jan Kulczyk, biznesmen, który się nie bał. Bardzo wiele wspomnień na temat działalności Jana Kulczyka, nie tylko biznes, jako biznesmena, ale także jako wielkiego mecenasa i znawcy kultury. Bardzo pięknie o tym chyba w Super Expressie mówi Waldemar Dąbrowski, dyrektor Teatru Narodowego, wieloletni przyjaciel Jana Kulczyka. Myślę sobie, że być może jest tak, że w Polsce, żeby zostać docenionym, to trzeba umrzeć, bo czytając te wszystkie wspomnienia, ja przypomniałam sobie coś zupełnie innego, a mianowicie obrady szalonej Komisji Orlenowskiej dowodzonej wówczas przez Romana Giertycha, która ścigała Romana, Jana Kulczyka, który podobno chciał sprzedać polski sektor paliwowy Rosjanom. Pamiętam te wszystkie idiotyczne rozważania o tak zwanym obiedzie wiedeńskim, o spotkaniach jasnogórskich. Pamiętam wyrzucanie Jana Kulczyka z kraju. Jeździliśmy wówczas z Jackiem Żakowskim do Londynu, gdzie w szpitalu przebywał Jan Kulczyk, by zrobić jedyny wówczas w prasie polskiej wywiad z nim dla polityki. Pamiętam tę medialną histerię, a także brak tych odważnych, którzy by wzięli wówczas Jana Kulczyka w obronę. Pamiętam prześladowanie mecenasa Jana Widackiego, który był jego pełnomocnikiem. Widackiemu zrobiono wręcz sfingowaną sprawę karną, y, dlatego że miał odwagę występować w imieniu, y, w imieniu Jana Kulczyka. Myślę, że nie powinniśmy o tych doświadczeniach, o tych doświadczeniach zapominać, nawet jeżeli dziś te same osoby, które wówczas bały się zabrać publicznie głos, yy, yy, zamieszczają wspomnienia yy, pe-, pełne szacunku dla dokonań nie tylko biznesowych, ale także kulturalnych i, spons- i sportowych, bo przecież Jan Kulczyk był również sponsorem polskiej delegacji olimpijskiej. Bez niego nie byłoby głównej wystawy w Muzeum Historii Żydów. O tym wszystkim chyba warto, warto także, także pamiętać, gdy dziś czytamy te wszystkie nekrologii, te wszystkie i te wspomnienia wszystkie. Różnie to, różnie to bowiem było.